I w pierwszym rzucie piękny bol. Co to? Jesteś? O! O! O kurde, ładnie uderzył. Cześć i czołem wszystkim. Godzina jest, nie wiem, 4:40. Ja wylądowałem przed pracą nad Wartą. Ja dzisiaj czuję, że złowię bolenia. Rano dziś jeszcze nawijałem nową plecionkę. Ta stara plecionka już po prostu była zużyta. Przyszło parę do nowych woblerów. No ale zobaczymy, co tam na nie wpadnie, czy coś się uda. Takie typowo boleniowe. Ale dobra, nie o woblerach teraz, tylko ja już uciekam. Będę bardzo cicho i będę szeptem mówił, żeby tam ich nie wystraszyć, tych boleni moich. No dobra, dzisiaj bez bolenia nie wracam do domu. Jadąc tutaj, obserwowałem też temperaturę, nie? Temperatura była 9 stopni, a teraz spadła do 4. Zawsze przed wschodem słońca ta temperatura będzie nam spadać, ale o kurde, 5 stopni, no to sporo, nie? Ale jest pięknie. Ptaki śpiewają, żeby się coś udało dzisiaj. Naprawdę chciałbym złowić grubego bola. Warta się wydaje, jakby ona tak leniwie płynęła. Do tego jeszcze paruje, to bardzo malowniczo to wygląda. Nie wiem, wejdziemy sobie tutaj na kilka rzutów. Mam założonego takiego woblera. Zobaczymy, co on to zwojuje. Zobaczymy, jak leci na tej plecionce. O, panie! Pięknie leci. Hamulec, dobra. I w pierwszym rzucie piękny bol. Tu może rzucimy sobie. Ale jeszcze nie ta godzina chyba dla nich. Prawie pod drugi brzeg. Ja se założę coś innego. Zakładam killereczka. Dobra. Też ładnie. O! Mówię, nic się nie dzieje, a jednak się zadziało.
Jest coś. Szczupły to będzie. Ale on idzie. Pięknie, chodź tutaj. No kurde. Dobra. O. No to jest. Pierwszy. O. Poranny szczupak. 50. Dobra, chodź szczupaku do wody. O, piękny. Dobra. Dobra, poszedł. Fajnie. Idę dalej. Psiu, co to? Ja. Bóbr. <laughs> Ale rumoru narobiliśmy. Ja sobie przejdę tutaj kawałek. Tutaj i w ten warkocz będę rzucał. Dobra. O kurde. Ładnie uderzył. O. Chodź tu. Gdzie on jest? Nie szczupak.
No to drugi. No to szczupakowy dzień. Taki szczupaczek. To ja cię wypuszczam. Nie będę go męczył, chociaż mają taką siłę. No dobra. Mamy 5:40. Ja już dwie ryby, dwa szczupaki. Co prawda boleni się spodziewałem, ale bolenia do tej pory ja nie widzę żadnego w ogóle żerowania, nie? Bardzo się cieszę, nie? Ze szczupaczków. Dwa szczupaczki. Jak na razie, no to super, nie? Idziemy tutaj. Ależ ta woda opada. Piękny poranek mam dzisiaj. Dobra. Czy będzie trzecia ryba? <laughs> Słońce wschodzi, teraz się dopiero będą budzić. Szczupaki i te wszystkie, ale ja chcę bolenia. Boleń się wyniósł. Zobaczył, że tu ja jestem i się wyniósł. O, o, co to? Coś małego. Kolejny szczupak. <laughs> Dzień szczupaka dzisiaj. No dobra, chodź, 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 już cię odpinam. Dzień szczupaka. <laughs> No dobra. To co? Do wody, maluchu. Od razu idź do wody. O, dobra. Dzięki. To co? Ja już w dniu dzisiejszym kończę. Nie chce mi się, już wam powiem. Słońce wyszło, robi się gorąco. No, uważam, że bardzo miły dzień. No dobra. Wam co? Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to oczywiście łapka w górę. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Na pewno się będzie jeszcze sporo rzeczy działo u nas na kanale. Pojawią się na pewno jakieś nowe miejsca. Także zapraszam do śledzenia nas. No dobra, to do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć wszystkim, wszystkiego dobrego.